W dzisiejszym odcinku opowiem o tęgim ascecie i kierowniku duchowym Abba Sisoesie Wielkim. Zapraszam. O Abba Sisoesie jest, to jest o tyle ciekawa postać, że mamy na jego temat dużo apoftegmatów. Gdybym miał wszystkie wykorzystać, to odcinek trwałby z godzinę. A samych szczegółów biograficznych mamy bardzo niewiele. W zasadzie mamy, wiemy jedynie tyle, że na początku zaczynał w osadzie pustelniczej Sketis, tam ludzie prowadzili życie takie półpustelnicze, a następnie, gdy tam się zrobiło dla niego zbyt tłoczno, wyprowadził się i prowadził życie pustelnicze na tej samej górze, gdzie żył święty Antoni, ten z drugiego odcinka. I tak naprawdę to jest tyle, co o nim wiemy. Prawdopodobnie żył bardzo długo, przynajmniej według danych biograficznych, biograficznych, których mamy. W jednym z apoftegmatów właśnie mówi, że mieszka na tej górze już siedemdziesiąt dwa lata, co nam pozwala datować jego wiek na właśnie co najmniej sto lat. Co się zdarzało wśród mnichów jak najbardziej, nawet wśród kamedułów żyjących dzisiaj. Jeżeli się tam przejdzie do krypty, na przykład do eremów w Bielanach, to właśnie można zobaczyć, że oni żyli tam po dziewięćdziesiąt, po sto lat, także jak najbardziej ten styl życia chyba sprawia, że często się długo żyje. I wspomniałem o tym, że był bardzo tęgim ascetą. Tu przytoczę parę apoftegmatów na ten temat. No, ten zawsze mnie bawi. Uczeń Abba Sisoesa mawiał do niego często: Abba, wstań, jedzmy. A on go pytał: tośmy jeszcze nie jedli, dziecko? Mówił mu: nie, ojcze. Odpowiadał starzec: jeżeli jeszcze nie jedliśmy, to przynieś, zjedzmy. Jest to o tyle zabawne, że mnisi w, tam, w, tamtych, w tamtym okresie jedli jeden posiłek dziennie, co, więc pominięcie posiłku było czymś w zasadzie dla normalnego człowieka nie do pomyślenia. Wiadomo, że może to też być jakaś przesada, ale co nie zmienia faktu, że sugeruje, że Abba Sisoes był człowiekiem, który miał naprawdę bardzo małe potrzeby, jeśli chodzi o jedzenie. To zresztą w kolejnych apoftegmatach też się pojawia. Tu kolejny jest piękny apoftegmat o piciu wina, to też go przytoczę. Na górze Abba Antoniego odbywała się Eucharystia i mieli tam bukłaczek wina. Jeden ze starców wziął dzbanuszek i kubek i zaniósł Abba Sisoesowi, częstując go, a on wypił. I to już jest też taki ciekawy wątek, w sumie tu zrobię taką małą przerwę, bo generalnie wino u mnichów uchodziło za taki rarytas, trochę, trochę byśmy powiedzieli, że rozpustę. Więc samo to, że on to przyjął, już sugeruje, że mimo to, że sam prowadził życie umartwione, to gdy ktoś go częstował z miłości, to tą gościnę przyjmował, nawet jak to było wbrew jego zasadom.
No i przyjął ten kubek wina i znów drugi raz tak zrobił, a on przyjął. Podszedł wreszcie i po raz trzeci, ale on już nie przyjął, mówiąc: przestań, bracie, czyż nie wiesz, że jest szatan? I tu taka piękna właśnie refleksja na temat trzeźwości w ogóle, że nie jest problemem wypicie jednego piwa na przykład, tylko problem jest wtedy, gdy już człowiek właśnie traci panowanie nad sobą, że ten właśnie właściwy, ten właściwy umiar jest dla człowieka czymś takim kluczowym. Zresztą tym jest właśnie cnota, znalezienie tego właśnie właściwego środka. Jeszcze kolejny w sumie, już idąc za ciosem, apoftegmat na temat wstrzemięźliwości, to taka bardzo śmieszna historia z jego życia. Abba Adelifos, biskup Nilopolis, o kolejny mnich, który został biskupem, odwiedził Abba Sisoesa na górze Abba Antoniego. A gdy się już wybierał z powrotem, starzec, zanim by odeszli, przygotował im rano posiłek. I tu kolejna uwaga na temat posiłków u mnichów, bo zazwyczaj mnisi jedli dopiero o godzinie piętnastej, czyli ten posiłek rano był już właśnie też jakimś złamaniem reguły, ale właśnie jak tu się dalej z apoftegmatu dowiemy, że to ze względu na gości. A był to dzień postu. I właśnie kiedy stół był zastawiany, zapukali jacyś bracia. Starzec więc polecił swemu uczniowi: zanieś im także coś do jedzenia, bo są zdrożeni. Abba Adelifos mu rzekł: ależ nie, zostaw, żeby nie powiedzieli, że Abba Sisoes jada od rana. A starzec spojrzał na niego i powiedział bratu: idź, zanieś im. Tamci zaś, kiedy ujrzeli posiłek, zapytali: czy macie gości? I czy może także starzec jest z wami? Brat odpowiedział: tak. Kiedy to usłyszeli, zmartwili się i powiedzieli: niechże wam Bóg wybaczy, żeście starcowi pozwolili jeść teraz. Czy nie wiecie, że będzie się za to umartwiał przez wiele dni? Biskup na to, gdy to usłyszał, padł na twarz przed starcem, mówiąc: wybacz mi, Abba, bo ja myślałem po ludzku, a ty postąpiłeś po Bożemu. Odpowiedział mu Abba Sisoes: jeżeli Bóg nie wsławi człowieka, ludzka sława jest niczym. I to jest piękna historia właśnie na temat tego, że te ludzkie względy często zatruwają nasze uczynki, że właśnie on, chcąc, żeby jego goście wyszli nasyceni, żeby nie zasłabli w drodze, żeby nie musieli szukać posiłku gdzieś pod chmurką, chciał ich nakarmić. Też właśnie warto dodać, że to trafiłem jeden raz na taką wzmiankę właśnie, że w ich kulturze było czymś takim nie do pomyślenia, żeby ktoś jadł, żeby poczęstować czymś gościa, ale samemu nie jeść. Więc to właśnie stąd się brało to, to, to był taki, to jest taki częsty temat u ojców pustyni, że oni właśnie się zastanawiali właśnie, czy jak są goście, to można z nimi zjeść, czy nie. I właśnie, i właśnie tu mamy odpowiedź. Jak masz gościa, to go nakarm i zjedz z nim, bo swój post możesz trzymać w momencie, gdy jesteś sam, tak jak właśnie ten Abba Sisoes, co zresztą właśnie powiedzieli ci mnisi, yy, którzy przybyli do, potem yy, w trakcie posiłku, yy, powiedzieli, że on będzie za to siebie umartwiał przez długi czas. Yy, Także to jest taka piękna refleksja na temat tego, czym są te nasze prywatne praktyki pobożnościowe, że one nie mogą przykrywać tego, co jest naprawdę ważne. I tu jeszcze jeden taki apoftegmat chcę przytoczyć.
O, no, i on też jest całkiem zabawnym. Kiedyś, Ab- kiedyś Abba Sisoes mieszkał na górze Abba, Abba Antoniego, a że ten, kto załatwiał jego sprawy, długo nie przybywał, starzec przez dziesięć miesięcy nie widział żadnego człowieka. Aż przechadzając się po górach, spotkał pewnego faranitę, polującego na dzikie zwierzęta. I zapytał go: skąd przychodzisz i, jak, i od jak dawna tu jesteś? On zaś odrzekł: wierz mi, Abba, od jedenastu miesięcy przebywam w tych górach, a nie spotkałem żadnego człowieka, aż dopiero ciebie. Gdy starzec to usłyszał, wrócił do celi i uderzył się w piersi, mówiąc: patrz, Sisoesie, myślałeś, żeś zrobił coś wielkiego, a tymczasem nie dorównałeś nawet temu świeckiemu. O, taka właśnie zabawna historia. Tu też właśnie taki może dodam mały kontekst. Mnisi, którzy żyli pustel- prowadzili życie pustelnicze, często mieli jakiegoś człowieka, najczęściej świeckiego, który załatwił ich sprawy, czyli na przykład brał ich rękodzieło, sprzedawał je w mieście, a potem wracał z zarobionymi pieniędzmi, bądź na przykład z zapasami chleba. W ten sposób ci mnisi nie musieli odwiedzać miast, które, co było dla nich właśnie szczególną pokusą, okazją do rozproszenia. No i właśnie taka osoba się nie stawiała do tego Abba Sisoesa i dlatego tak długo nie widział żadnego człowieka. No i właśnie nieoglądanie ludzi uchodziło za wielką cnotę ojców pustyni. Niektórzy uciekali na naprawdę takie totalne odludzia, taką totalną dzicz, po to, żeby właśnie ćwiczyć się w tym takim odosobnieniu. No i właśnie tutaj pięknie Pan Bóg takie piękne okoliczności stworzył, że Abba Sisoes nie mógł się pysznić, bo zwykły świecki myśliwy przebywał sam dłużej od niego. Także to też taka, myślę, śmieszna i, i też, myślę, budująca historia na jego temat. Także to jest jeden z tych ojców pustyni, który jest bardzo taki w pewnym sensie radykalny, taki jakby dla nas, można powiedzieć, że trochę nas przeraża, jak się tak czyta to, jakie on życie prowadził. Jednak nadal można z tego, myślę, dużo dobrego wyciągnąć, w pewnym sensie tak zaadaptować do naszego kontekstu, więc myślę, że właśnie też dlatego warto było go też dzisiaj przytoczyć. Z Panem Bogiem. I na zakończenie tej pierwszej serii, mam nadzieję, chciałbym wszystkim życzyć udanych wakacji, dobrych źródeł. I też dziękuję za wszystkie jakieś tam pozytywne komentarze. To też jest dla mnie jakiś taki wyznacznik tego, że warto to robić. Wiadomo, że tak naprawdę to jest tego typu materiał, że nawet jakby jedna osoba to oglądała i się tym budowała, to by w pewnym sensie było warto, ale jak najbardziej właśnie to mnie też cieszy i życzę wszystkim udanych wakacji. Z Panem Bogiem.
Nie, ale to tak... To ja bym musiał, nie wiem, stać tutaj, żeby to zrobić płynnie, to nie...
Dobra.
Bo gdyby to nie było tak schowane w tych drzewach, to ten... Ja myślałem, że ksiądz mi mówi, żeby już kończyć, żeby, żeby się nie rozgadywać.
To też.
Dobra, ruszajmy.
Dobra. Dobra, dawaj,
Ło, ja za pół godziny do pracy idę.
dawaj, dawaj.